Cześć, w tym odcinku zaprezentuję Wam podstawę posługiwania się tak, takim darmowym narzędziem firmy Oracle. Firma Oracle jest znana z, jako producent baz danych i ostatnio, no niedawno kupiła właśnie, przyjęła firmę Sun Microsystem, która z kolei była tam założycielem MySQL-a, czyli bazy danych popularnej MySQL bezpłatnej. Akurat zadacie mi pytanie, po co po-, pokazuję Wam kolejne wideo na temat administrowania bazą danych, MySQL w tym wypadku, ponieważ żebyście mieli rozróżnienie, że jest nie tylko jedno narzędzie, na przykład tutaj używam, pokazywałem Wam wiele razy, jak wygląda Workbench MySQL. Możecie używać P H P MyAdmin, o którym opowiem w jednym na pewno z kolejnych wideo i też darmowym narzędziu. Zwróćcie uwagę zawsze, czy narzędzie jest darmowe, czy nie, ponieważ z własnego doświadczenia wiem, że narzędzia profesjonalne kosztują na przykład licencję po trzy tysiące dolarów na jedną stację. Kosztują bardzo drogo, to są ogromne narzędzia, ale tak jak mówię, jeżeli firma, firma, firma posiada ogromne bazy danych, sześćset tabel, osiemset tabel, to nie jest sposób zarządzania tym za pomocą bezpłatnego narzędzia, bo są ograniczenia. Więc no, pokażę Wam dzisiaj, jak wygląda takie Oracle S Q L Developer, to się nazywa. I te narzędzie możecie ściągnąć ze strony firmy Oracle. Ten link podam na dole w filmie. I to narzędzie służy do administrowania bazą danych i tak dalej. Więc tak, tutaj można stworzyć sobie połączenie do bazy danych. To jest narzędzie napisane w Javie, dlatego takie charakterystyczne tutaj okienka i tak dalej. I tutaj sobie stworzyłem połączenie do mojego, mojej bazy danych MySQL na użytkownika root, hasło oczywiście ukryte, wiadomo z jakich względów, i nazwa lub adres I P hosta lub waszej domeny internetowej, to nie ma znaczenia, port, na którym nasłuchuje baza danych, i tutaj sobie wybieracie jakąś domyślną bazę danych i testujecie. Tutaj jest test sukces i connect i nawiązuję połączenie. Zwróćcie uwagę, że widzę te same informacje, co pokazuje mi MySQL Workbench. Jeżeli teraz na przykład w Workbenchu MySQL chciałem zobaczyć sobie, sobie na przykład użytkownika, o weźmy tabelę pracownicy, chciałbym zobaczyć datę, dane, tutaj mam, to teraz pokażę Wam te same informacje. E, tutaj test, pracownicy i teraz zwróćcie uwagę, tutaj mam e, tą tabelę e, pracownicy i dane, więc widzicie, to jest inny sposób. E, teraz pokażę Wam jeszcze ten taki PrestaShop, czyli tą platformę e-commerce do tworzenia sklepów internetowych. Tutaj też możecie, macie, patrzcie ile tabel macie, więc to nie jest taka mała platforma, jak komuś się wydaje. Więc, więc tutaj macie i na przykład, jeżeli oglądaliście jedno z poprzednich moich wideo, to tutaj było na przykład te dane eksportowałem do pliku C S V i tak dalej, więc tak samo tutaj można eksportować te wszystkie dane.
Więc tu macie eksport i możecie na przykład eksportować do różnych tutaj poleceń, do H T M L języka, czyli umieszczać na stronie internetowej. Tu macie oczywiście pliki C S V, więc widzicie, jak bardzo popularne są te pliki C S V i tutaj różnego rodzaju ustawienia, o których będę mówił, ale w kolejnych wideach. W tym wideo chciałem, chcę Wam właśnie pokazać, chciałem Wam zaprezentować, że możecie sobie tworzyć różnego rodzaju połączenia. Tutaj oczywiście tutaj możecie tworzyć oczywiście do baz danych firmy Oracle, które no, kosztują bardzo drogo, to jest stosowane przez na przykład ogromne firmy, które stać wydać na przykład ileś setek tysięcy dolarów na przykład na bazy danych i sprzęt, i administratora, czy grupę administratorów, więc no, tak jak mówię, o widzicie tutaj, to wszystko jest po angielsku, ponieważ angielski jest no, w zawodzie, w zawodzie informatyka w ogóle jest tak potrzebnym językiem, że się nie da bez tego obyć. To, że są nakładki interfejsu polskiego, to w prawdziwych firmach, no ja mam akurat na co dzień styczność z tym językiem, więc powiem Wam, no nie da się, ponieważ nawet jak, jak będziecie chcieli wykonywać zawód administratora baz danych, to wszystkie komunikaty na temat błędów, co się dzieje z bazą danych, a to są wyświetlane w języku angielskim i opisy do tych błędów. Będziecie programistami, więc zawsze się nauczcie, to są podstawowe jakieś słowa, connection, name, user, password, więc tak jak mówię, no chcę, chcę Wam pokazać, chciałem Wam zaprezentować to narzędzie. No, tak ono wygląda, interfejs typowo javowski. Ściągniecie z tej strony, którą Wam podam w linku. Więc w jednym z kolejnych wideo będziemy tutaj dokonywali prostych, prostych rzeczy. Ale tak jak mówię, to jest taki, takie są podstawy baz danych dla kogoś, kto na przykład chciałby, nie wiem, pracować jako programista S Q L-a czy tak dalej. Więc to wszystko, do usłyszenia, trzymajcie się, hej. A, jeszcze na koniec, oczywiście, no, inne takie, takie droższe narzędzia to są na przykład Erwin, Irwin się wymawia albo Erwin się pisze, tak? No to są drogie narzędzia, to są narzędzia, które, którym posługują się profesjonaliści. Ja też posługiwałem się Irwinem i powiem Wam szczerze, no są tak ogromne, horrendalne, tak jak AutoCAD, kosztują po prostu po ileś tysięcy dolarów na jedną stację licencji, ale potrafią robić takie cuda niewidy. Na pewno pokażę Wam wideo, jak te narzędzia wyglądają, ponieważ na swoim komputerze domowym nie posiadam tych wersji e, tych płatnych, ale trialowe zawsze można pokazać, w pracy używam, więc tak jak mówię, e, chciałem Wam to dzisiaj pokazać, więc tak wygląda kolejny jakiś program do administrowania bazą danych, w tym wypadku MySQL.